Pracodawcy, chcąc korzystać z mediacji, najlepiej, żeby mieli możliwość korzystania z wyspecjalizowanych instytucji. Współpraca i korzystanie z mediatorów, którzy pracują, którzy są związani z wyspecjalizowanymi agendami, to dobre rozwiązanie. Co ta tajemnica nam daje, tajemnica o mediacjach? Może pokorę, podobną jaką mamy w stosunku do menadżerów. Dobry właściciel firmy wie o tym, że sam nie poradzi sobie ze wszystkimi problemami. Do spraw księgowości potrzebuje dobrego finansisty, ale również takiego, który potrafi tworzyć strategię rozwoju firmy. Do zarządzania potrzebuje jednak umiejętności, choćby zarządzania ryzykiem, szacowania ryzyka, no ale oczywiście wyznaczania również strategii rozwojowych, zarządzania personelem. No aż do CSR-u, czyli społecznej odpowiedzialności biznesu, która pozwala we współczesnych czasach zdecydowanie wykorzystywać albo raczej stosować tą wrażliwość społeczną właśnie po to, żeby być dobrze postrzeganym na rynku, by zyskiwać sojuszników, by poszerzać również zakres swojego działania. Dla pracodawców informacja o tym zawodzie, o zawodzie mediatora, to nie tylko znak, że mogę poszukać jakiejś instytucji zewnętrznej, jakiegoś mediatora, który może pomóc mi w sytuacji, która zabiera mi moc do działania, zabiera mój czas, gdy muszę pisać pisma procesowe do sądu. Złości mnie zwyczajnie sytuacja konfliktu, więc i to powoduje, że moją chęć działania, moją kreatywność, zamiast przeznaczać na rozwój rynku i na rozwój własnej firmy, poświęcam poszukiwaniu strategii zniszczenia wroga. Warto korzystać z mediatorów, warto ich kształcić, a w jaki sposób znajdą się oni na naszej drodze.
Dla tych przedsiębiorców, którzy są w segmencie kształcenia, oczywistym jest, że i to pole daje możliwość doskonalenia bądź właśnie kształcenia tych umiejętności z zakresu rozwiązywania konfliktów. Mediacje ulokowane są poprzez różne narzędzia w działach HR-u dużych korporacji. Natomiast oczywiście zdaję sobie sprawę, że to jest głos głównie dla małych i średnich przedsiębiorstw. To głównie oni poszukują pracowników w urzędach pracy. No i wreszcie dla samych pracowników, którzy są podmiotem zainteresowania powiatowych urzędów pracy, ośrodków pomocy społecznej, powiatowych centrów pomocy rodzinie, ważne jest, żeby znać drogę, jak dochodzi się właśnie do uzyskania niezbędnych kwalifikacji. W Polsce stworzona już jest sieć instytucji, które zajmują się mediacjami. Co więcej, ona uzupełniła już ten rynek zasadą konkurencyjności, czyli dla szarego obywatela jest realizowane prawo wyboru. Ma prawo wyboru. Jak wybrać dobrego mediatora? Do tego jest dekalog mediatora, który nakłada na niego określone obowiązki, ale przede wszystkim karta praw uczestnika mediacji, która w 10 punktach precyzuje, czego mogę oczekiwać od mediatora, albo wręcz jak mogę sprawdzić jego umiejętności, na ile jego aktywność może być dla mnie przydatna, a na pewno zagwarantuje mi, że nie poniosę krzywdy wynikającej z podjęcia mediacji. Dla Państwa mogę tylko zachęcać do mediacji, byście byli zaczarowani na M, bo sama mediacja, gdy się jej uczymy, to nie tylko konkretna umiejętność, która naprawdę przydaje się również przy rozwoju własnej firmy, wyeliminowania przeszkód, które utrudniają nam naszą pracę, ale to źródło naszego osobistego szczęścia. To umiejętność radzenia sobie z trudnym klientem wtedy, gdy jesteśmy atakowani, wtedy, gdy jesteśmy obrażani i również wtedy, gdy mamy do czynienia z rozmówcą, partnerem, który dość radykalnie wymusza, aby jego punkt widzenia był podstawowy, z pominięciem naszych praw. Te umiejętności mediatora to również osobista umiejętność, aby radzenia sobie wtedy, gdy popełniłem błąd, gdy to ja jestem źródłem napięcia w zespole bądź niezadowolenia drugiej osoby, której złość pogarsza wzajemne relacje i utrudnia wykonywanie dobrego biznesu. Namawiam więc Państwa do mediacji jako metody, która jest źródłem szczęścia. Sokrates chciał być szczęśliwy, Platon tę ideę opisał, a Arystoteles przełożył to na teorię środka. Jak żyć i jak pracować? I złotym środkiem.
Przedsiębiorczość to oczywiście wolna konkurencja. Oczywiście to również poszukiwanie nowych pól aktywności, ale ten środek jest pomiędzy zuchwałością a inercją. Ważne jest, żebyśmy posiadali umiejętności do działania, chęć, umiejętność prowadzenia gier negocjacyjnych, konkurowania na bazie konkurencyjności. To również umiejętność rzetelnego działania i również umiejętność nieprzekraczania granic, które mogą oznaczać późniejsze kłopoty. Takie oto wyzwanie jest zachętą dla pracodawcy i pracowników. Jeśli chcesz zdobyć nowe umiejętności, jeśli chciałbyś zostać mediatorem, a co najmniej sprawdzić, czy ja się do tego nadaję, to przyjdź może najpierw na jakiś podstawowy kurs tego zakresu, a może od razu zdecyduj się na 60-godzinną szkołę mediacji, dlatego że poznasz dekalog komunikacyjny i poradzisz sobie z każdym konfliktem. Dla pracodawcy, jeśli jesteś w konflikcie, skorzystaj z pomocy mediatora, ale sprawdź też mediatora, sprawdź sytuację, w której się znajdujesz. Pomocą mediatora będzie już nawiązanie kontaktu z drugą stroną, która prawdopodobnie w sytuacji konfliktu nie ufa tobie już, pracodawco, nie ufa tobie, mając świadomość, że wydarzyły się rzeczy, które to zaufanie zburzyły. Mediatorzy odbudować więc będą kapitał zaufania poprzez te profesjonalne narzędzia pomoże doprowadzić do zawarcia trwałej ugody. Jak mediacje mogłyby wpasować się w przestrzeń zarówno budowania rynku pracy, no jak i rozwoju nowych biznesów, nowych przedsięwzięć, tam gdzie startupy testują nowe rozwiązania. No pewnie także te firmy kształceniowe, firmy szkoleniowe, jak również instytucje rekomendujące mediatorów, pracujące z mediatorami, wpisują się tak samo w tą tkankę współpracy. Współpracują z największymi sieciami, takich jak Lewiatan czy Business Center Club, ale również z lokalnymi organizacjami przedsiębiorców, pracodawców, ze związkami zawodowymi. Korzystajcie Państwo z ich pomocy, zarówno wtedy, gdy szukać będziecie pracownika, jak również będziecie starali się poprawić jego lub swój los. Los pracodawcy bądź siebie jako osoby, która na tym rynku poszukuje nowych rozwiązań. Poza wszystkim mediacje naprawdę dają komfort życia i radość życia. Pozwalają zrozumieć, że te pieniądze, które zarabiamy, to jednak służą również temu, żebyśmy mogli lepiej żyć. Po to prowadzimy tą działalność i mediacje pozwolą zrozumieć, że pieniądz to tylko środek, a celem jest to, co jest dla nas ważne. Umiejętnością mediatora jest zadać w takim przypadku pytanie, dlaczego? Więc chcesz być szczęśliwy? Chcesz być bogaty? A dlaczego chcesz być bogaty? Jeśli odpowiesz sobie na to pytanie, to okaże się, że mediacja może wyznaczyć Ci nowe drogi rozwoju.